Myślę, że bardzo często i bardzo łatwo jesteśmy w stanie zauważyć to, że ktoś robi coś źle. Ale czy z taką samą łatwością jesteśmy w stanie spojrzeć na siebie? Zobaczmy, co mówi o tym dzisiaj Jezus. Myślę, że dzisiaj Jezus przekazuje nam dwie ważne wiadomości. Pierwsza to jest rada, a druga to jest pouczenie. Zacznijmy od tej pierwszej. Jezus mówi, że nic, co wchodzi do człowieka z zewnątrz, nie czyni go nieczystym. Potem wymienia te rzeczy, które sprawiają, że ktoś czyni sam siebie nieczystym, że to są złe myśli, złe uczynki, że to jest nierząd, wyuzdanie, gniew itd., itd. I myślę, że w tym zawiera się pewna rada, taki wentyl bezpieczeństwa, gdzie możemy odnaleźć się w rzeczywistości, bo na pewno każdy z nas ma w swoim otoczeniu takie osoby, które w pewien sposób nas triggerują, czy swoim zachowaniem, czy swoimi słowami, czy dlatego, że naprawdę zachowują się źle, albo po prostu my tak ich odbieramy, bo dotykają jakichś naszych traum, jakichś naszych urazów czy z dzieciństwa, czy z obecnego życia i po prostu pewnym swoim zachowaniem albo pewnymi swoimi słowami wzbudzają w nas emocje i my nie potrafimy sobie z tym poradzić. Natomiast warto zauważyć, że za każdym razem w takiej sytuacji, kiedy my jesteśmy odbiorcami, kiedy my doświadczamy czegoś złego od drugiej osoby, czegoś z definicji złego, albo jakiegoś zachowania, które w nas coś odpala, to możemy sobie pomyśleć, że to wszystko, co mówi i co czyni ta druga osoba, to mówi tylko i wyłącznie o niej. I to nie mówi nic o tobie. Jeżeli ktoś ma do ciebie jakieś pretensje, jeżeli ktoś mówi do ciebie w zły sposób, jeżeli ktoś nie ma do ciebie szacunku, jeżeli ktoś atakuje ciebie gniewem, wszystko, co robi, mówi to tylko i wyłącznie o nim. To nie mówi zupełnie nic o tobie. Ale przechodząc do tej drugiej części. No właśnie, bo mamy te osoby w swoim życiu i bardzo często są to osoby nam bliskie. Bardzo często to oni podświadomie wiedzą, to my podświadomie wiemy, jak uderzyć w tą drugą osobę, jaką struną zagrać, żeby druga osoba poczuła się źle, żeby poczuła się gorzej. Wydaje mi się, że bardzo łatwo jest nam zauważać pewne złe zachowania wśród innych. Bardzo jesteśmy na to wyczuleni, bo gdzieś coś może nas personalnie dotykać. Czujemy się wtedy urażeni, czujemy się potraktowani niesprawiedliwie, czujemy się potraktowani bez jakiegoś bez jakiegoś wyrazu szacunku. Natomiast dzisiaj Jezus mówi, że kto ma uszy, niechaj słucha. I wiecie co? Tak sobie pomyślałem, że faktycznie nasze uszy bardzo są skierowane na zewnątrz. I to na zewnątrz, czyli na odbiór tego, co do nas przychodzi. Na odbiór tej rzeczywistości. A Jezus mówi, że to nie stamtąd przychodzi to, co nas niszczy. To nie stamtąd przychodzi coś, co sprawia, że my jesteśmy gorsi, że my jesteśmy zgorszeni, że jesteśmy ubłoceni. To wychodzi z zewnątrz. I zastanawiam się, na ile my mamy w sobie tej autorefleksji, takiego stanięcia w prawdzie, żeby spróbować usłyszeć swoimi uszami to, co my wypowiadamy do innych. Że może nawet o czymś nie pomyśleliśmy, że to może źle zabrzmieć, ale zobaczyliśmy reakcję tej drugiej osoby, ewidentnie zobaczyliśmy, że jej zrobiło się przykro, że poczuła się urażona. Czy w nas jest taka samoświadomość, taka autorefleksja, kurczę, może ja coś powiedziałem nie tak? Może faktycznie ja tego nie słyszę, ale to jakoś dotknęło tą osobę? Czy my próbujemy usłyszeć samych siebie i to, co mówimy do innych? Bo myślę, że na to zwraca nam dzisiaj uwagę Jezus, że może warto otworzyć swoje uszy, ale nie tylko na świat dookoła, który atakuje nas, który dotyka nas, ale też na to, co my możemy powiedzieć do innych. I myślę, że drugi taki krok, kiedy już zaczniemy zauważać w ogóle swoje własne zachowania, kiedy zaczniemy zauważać swoje wypowiadane słowa, kiedy zaczniemy się nad nimi zastanawiać, to myślę, że drugi taki krok to jest słuchanie do wewnątrz, czyli zauważenie czegoś w moim sercu, w mojej głowie, jakiejś złej myśli, która chce mnie poprowadzić do jakiegoś złego czynu, do jakiegoś złego zachowania albo do wypowiedzenia jakiegoś złego słowa, słuchanie tego, co jest we mnie i próba zauważenia wcześniej, zanim ja to wypowiem. Bo wiecie co? Myślę, że gdybyśmy naprawdę chcieli słuchać siebie, to byśmy byli w stanie wyłapać dużo więcej, niż nam się wydaje. Myślę, że wtedy takie sytuacje jak zdrada mogłyby pojawiać się z mniejszą częstotliwością. Bo może byśmy posłuchali siebie samych. Bo może byśmy się zastanowili trochę wcześniej, jaką ja mam myśl, co ona mi mówi i do czego mnie ona prowadzi. Może kiedy byśmy mieli wypowiedzieć jakieś słowa w kłótni, to byśmy tym kłótniom potrafili zapobiec, gdybyśmy chcieli słuchać samych siebie. Gdybyśmy mieli otwarte uszy na to, co moje serce mówi do mnie. Może gdybyśmy mieli taką autorefleksję, to nasze małżeństwa by się nie rozpadały. Bo nie widzielibyśmy przede wszystkim winy w innych, winy w tej drugiej osobie, złego zachowania w tej drugiej osobie, tego jak ta druga osoba robi wszystko źle i niedobrze, ale może byśmy w końcu szczerze potrafili spojrzeć też na siebie i zobaczyć, co złego my robimy, jakie my mamy złe myśli, do jakiego gniewu sami siebie zapalamy. Myślę, że tutaj celną puentą jest to, co napisał Tomasz A. Kempis w dziele Naśladowanie Chrystusa. A pisze on tak. Nawet gdybyś widział, że ktoś jawnie grzeszy lub popełnia ciężkie przestępstwo, nie powinieneś samego siebie oceniać za lepszego. Nie wiesz bowiem, jak długo potrafisz utrzymać się w dobrem. Wszyscy jesteśmy słabi, lecz ty uważaj, że nie ma słabszego od ciebie. Może właśnie warto pomodlić się trochę w tym kluczu. Spotkać się z Jezusem, tak jak apostołowie przyszli po nauczaniu do domu Jezusa i dopytywali się Go, ale o co chodzi? Co to ma znaczyć? Bo oni nie rozumieli. Jezus im to wyjaśnił jeszcze raz. Może kiedy ty sam nie widzisz swojego zachowania, ale ewidentnie widzisz, że ludzie dookoła ciebie źle odbierają to, co do nich mówisz. Że ta atmosfera relacji jest trudna, jest ciężka. Może warto się zastanowić wtedy nad sobą i zapytać Jezusa, zupełnie szczerze. Powiedzieć: Panie Jezu, ja naprawdę nie widzę, żebym robił coś źle, ja naprawdę chcę dobrze. Pokaż mi, czy ja mówię coś źle, czy zachowuję się źle, czy mogłem urazić kogoś swoim słowem, swoim zachowaniem. Jeśli tak, chciałbym to zobaczyć. Chciałbym to zobaczyć konkretnie, co to jest i chciałbym to w sobie zmienić. Dzięki za obejrzenie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że był on dla Ciebie pomocny. Jeżeli jest w nim coś wartościowego i uważasz, że warto go przekazać dalej, proszę Cię, udostępniaj ten film. Zachęcam Cię również do subskrypcji i do komentowania kanału. Są to dwie rzeczy, które dają dla mnie jakąś motywację do tego, żeby faktycznie tutaj działać, żeby się nie zniechęcać i żeby nagrywać dalej swoje komentarze, że to ma jakiś większy sens.